Cześć, siemanko, jestem Wikaku. I dziś właśnie jest y, nowy nabytek u gołębi ozdobnych. Do, y, oczywiście do pary. O, tutaj już nawet jest. A to zaraz go po pokażę. Fajny. Zobaczymy tutaj. Y, ostatnio sprzątałem gołąbkom. Tu muszę im dać pić. O. Y, to będzie samiec y, do do jakiejś tam samiczki stąd. Y, o, dobra, był w wolierze, a teraz tu będę musiał drzwi wymienić, ale nie wiem, czy to będzie sensowne. Chyba te zostawię, bo mi się mi odpowiadają nawet. Yy, i, on, i u samczykom też ostatnio sprzątałem. A ten nowy nabytek, gdzie on jest? No chyba jest, bije się, tak? No jak? Wiedziałem. O, tu jest, już widzicie. Taki, taki pawik. O, tutaj też w wolierze poszły. O, taki pawik. Takiego kupiłem. O, o jest. Niech wyjdzie. Tak, i tutaj będę musiał światło zamontować. Ben, takie ledy, zwykłe ledy będę chciał. Yy, nie, nie żarówkę. Tutaj yy, mam zamiar tu i trzy ledy. Tu jedną dać, tu drugą, tu trzecią i jednak cztery i tutaj czwartą na wolierze. Bo też w nocy przychodzę, a teraz będzie, będą e, gołębie jeść e, w, na ten, na wolierze. O, taki fajny. Do, ti, do tiplerka też będę e, kupywać. Do pocztowego nie, bo już mam. Kurde, chcę, żeby wyszedł on. Dobra, może się tam wezmę, zobaczę. Do tej samiczki pawia mojej. O, do tej. E, on, ona jest pulsu, y, y, pulsująca i samiec też jest pulsujący. Jeszcze będę, o, tą pocztową właśnie będę dawał do tego, do tego samczyka. Jeszcze będę musiał kupić do żałobnej, tak, no to jest żałobne, tak? No, do żałobnej tutaj jest, do blauwinderki, Yy, do, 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 do wyszwancki, ale jej tak na końcu chyba kupię. Do yy, tej białej pocztowej kupię. Yy, do winereczki, do widyny, do widyna. I to tyle chyba będzie. A jeszcze sam, u samczyków. Yy, dwa jasne do samczyków jeszcze. Yy, znaczy samiczki. Yy, murzynkę, samiczkę też będę musiał dokupić. Lowinderkę, samiczkę będę musiał dokupić. Yy, I to tyle chyba, tak? A i do gila, do gila też na końcu właśnie. Grucha już. Samiczki im się chce. Yy, tak, w styczniu chcę właśnie puścić na jajka, ale yy, do stycznia jak nie kupię wszystkich gołębi, to jeszcze będą zamknięte. Jak dopiero kupię wszystkie gołębie, to ten. To tak dwa tygodnie, trzy tygodnie odczekam, żeby na przykład jak jakiś gołąb będzie w parze, czy samiec, czy samica, to nie będzie się parzyć od razu. Odczekam tam ze dwa, trzy, trzy, dwa, za dwa, trzy tygodnie i poczekam, jak aż będzie w pa-, y, będzie się parzyć i dopiero łapię tego pawia. Dobra, już. Taki pawik. No. Na pięknym ogonie. Piękna. Piękny ptaszek. E, zapraszam również też na grupę. E, na Facebooku e, jest link w opisie. E, zapraszam. Jest tam e, sto osób, ale wiecie, no to dopiero, dopiero się rozwija. A może jeszcze będzie jakiś ten. E, cele miałem właśnie sprzątać dzisiaj, ale dzisiaj nie będę sprzątał, bo dzisiaj też e, czasu nie będę miał za bardzo, bo ponieważ e, też dzisiaj zakładam siatkę mm, tam do ogrodzenia, żeby y, kaczki czy kurczaki nie wychodziły taki, z takimi malutkimi, o, z takimi malutkimi dziurkami. Mm, mm, taka zielona, tam może będzie na filmie.
Więc y, dzisiaj nie. Jutro nie wiadomo, jak pójdę, jak pójdę do roboty, to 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 y, to, to nie będę, a jak nie pójdę, to jutro będę miał cały czas wolny. Na, y, na, zazwyczaj sprzątam najpierw cele, później podłogę, bo od cel właśnie wszystko spada czasami na ziemię, a później z ziemi fajnie jest pozbierać wszystko. A tak to będę od nowa, ale to co? Yy, akurat posprzątam jeszcze raz. Yy, niektórzy, yy, niektórzy z was piszą, yy, że gołębiom się sprząta codziennie. Yy, poło-, połowa yy, z tego, co piszę, yy, że się sprząta, to praktycznie nie sprząta yy, codziennie, a niektórzy, no nie wiem, no mogą. Teraz pewnie ktoś napisze, ja, ja sprzątam codziennie i tak, i tak dalej, ale... Więc yy, niepotrzebne są takie komentarze. Sprzątam, yy, sprzą-, ja, ja sprzątam yy, w moim terminie, kiedy mi się zachce, tak żeby miały gołębie czysto. Jeszcze tu na wolierze nie był, zaraz go wpuszczę, żeby się do każdej woliery przyzwyczaił. Jeszcze u samiczek zobaczę. Czajki, no nie wiem, czy w tym roku w ogóle coś będzie z czajek. Z tych. Z pawi też właśnie tak. E, z, e, znaczy. O. Z, e, właśnie jak się parzy, e, sparzy ten paw, stąd to też tak średnio, bo e, mogą być też puste jajka, bo będzie im ogon przeszkadzać. Z, z krymków też tak średnio. Dzisiaj ich nie będę puszczać. Jest zbyt za zimno. Niech sobie siedzą w wolierze. Zaraz samiczki ten y, pójdą też na wolierę. No i zobaczymy, co, co w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku wyjdzie mi. Za cuda. Wyjdą mi za...
Kupiłem też y, karpia koi i za chwilę wam go pokażę. No, jest to taki karpik, o. Koledze też kupiłem dwa do tego karpika. Będzie fajny. Miałem kupić też takiego dwadzieścia centymetrowego szczupaka, ale nie kupiłem, bo będzie za troszkę za duży yy, na, na te akwarium właśnie. No i co? A jeszcze do kurek przejdziemy. A i tutaj właśnie będę siatkę zakładał. Na samym dole gdzieś dotąd, do tej wysokości. Dotąd albo gdzieś, gdzieś do tych dwóch właśnie. Yy, całą, całą tam. Może by, bo kaczki wychodzą, kury. Muszę jeszcze przyciąć. O, ta kaczka wychodzi. Te kurczaki. No muszę. Już, i już nie będą wychodzić. Yy, Mam zamiar też, yy, nie wiem czy wam mówiłem, mnożyć kurynioski. Bo mam, mam dwa kogutki. I tak, to będą trzy kolory właśnie, będę trzy kolory chciał yy, do, jed do jednego, do jednego koloru. Mam trzy kolory, a kogut będzie gronostajowy. Yy, to będzie może czerwona ta, jarzębata i jarzębata no i, i czarna. Yy, do, o tam, nie wiem czy będziecie widzieć, o ten kogucik, co tam chodzi. Taki jest jeszcze drugi. Yy, to do drugiego też trzy kolory, czerwona, jarzębata i yy, czarna. Tylko że mam trzy czarne, dwa, dwie, dwie jarzębiate i no i dużo czerwonych, więc yy, o, na przykład pierwszym razem dam tą jarzębatą, a później jakąś i tą drugą później za drugim razem, bo będę chciał y, ze dwadzieścia, tak dziesięć jajek, żeby naniosły y, ze dwadzieścia tych kurczaków y, uchować, a później na samym końcu będę mnożył brahmy. Więc co, na tyle to koniec. Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, cześć.